Pokażę dzisiaj, w jaki sposób odświeżyć naszą ściereczkę do zmywania, jeżeli ona już jest, jak widać, spatygowana trochę z jednej czy z drugiej strony i niekoniecznie świeża, to możemy w wodzie, którą tu mam przygotowaną, przegotowaną, stosując nasz proszek Mystic, dokonać odświeżenia i można powiedzieć prania. Wsypuję pół łyżeczki takiego proszku do wody, która przed chwilą była przygotowana. W dziewięćdziesięciu stopniach możemy naszą zieloną ściereczkę i wszystkie inne również prać. I kilka minut możemy ją tutaj pomiętolić. Tą również możemy później do tego włożyć. Widać, że ona cały swój brud i ten tłuszcz, który wchłaniała w trakcie zmywania, oddaje wtedy do wody z tym proszkiem. I jest jak nowa.